Gość Radia Express.
Gość specjalny, o którym mówiliśmy, że będzie i to troszkę trzymaliśmy w tajemnicy. Teraz ta niespodzianka się ziszcza. Igor Herbut, zespół LemON na antenie Radia Express. Witam serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Igor, bardzo się cieszymy z waszej obecności, twojej też w naszym studiu, ale tego, że dzisiaj wieczorem zagracie koncert i dacie czadu po raz pierwszy w Chełmie. Chełm czekał na zespół LemON.
Cudownie, znakomicie, ja słyszałem, już się nie mogę doczekać. Ja bardzo się cieszę, że się uda ten koncert, bo był, tak mogę powiedzieć, nieoficjalnie albo oficjalnie, był pod znakiem zapytania, niestety.
Wiemy coś o tym, mówiliśmy o tym także, że były jakieś małe kłopoty, ale no dobrze się stało, że jak się stało, że jesteście.
Tak, były małe kłopoty, ale już dzięki skillowi i umiejętnościom naszego menadżera Rafała udało się tutaj być i tutaj jest z wami dziś, więc już się nie możemy doczekać, naprawdę.
Bardzo się cieszymy też my, bo tak naprawdę od momentu, kiedy pokazał was Polsat i wybuchło to wszystko, co związane z Lemonem, no to Chełm był taką białą plamą na mapie, jeśli chodzi o wasze odwiedziny. A energia, moc i to, co przyniosła wasza debiutancka płyta, to jest coś, na co czekał rynek i mam wrażenie, my chełmianie też.
No, mam taką nadzieję. Myślę, że będzie to dobry koncert, pełen emocji, różnych styli muzycznych i od niedawna gramy też w nowym składzie, więc to też jest zupełnie inne brzmienie. Nawet jeżeli ktoś był, powiedzmy, nie wiem, niedaleko, Warszawa jest dość niedaleko, <laughs> i na jakimś koncercie naszym, to na pewno usłyszy nowe brzmienie z numerów, które już zna, na pewno.
Mhm. Igor, mówi się, że jesteście zespołem, który troszkę inaczej podchodzi do tematu, jeśli chodzi o koncerty, a troszkę inaczej właśnie jest to kwestia studyjna. Jesteście ponoć no, zespołem, który potrafi publiczność porwać za sprawą no, między innymi tych aranży, które troszeczkę inaczej brzmią w studio, a inaczej na koncertach.
Przede wszystkim my jesteśmy takim bandem, który zupełnie inaczej brzmi na płycie, zupełnie inaczej brzmi na koncertach i zupełnie inaczej brzmi typu w radiu. <laughs> Więc no to jest ciekawe. Wydaje mi się, że po prostu my się cały czas rozwijamy i o to chodzi w tym wszystkim. Staramy się grać koncerty zupełnie inaczej. Jeżeli gramy nawet 3-4 pod rząd w jakiś sposób, to każdy koncert jest inny. To zależy od wszystkiego, zależy. Od ludzi, od nie wiem, emocji, od tym, czy po prostu napijemy się rano kawy, czy nie. I to jest niesamowite, ale jest kilka takich osób, które jeżdżą jakby na nasze koncerty chyba częściej niż my sami na nie. I one mówią, oni, że po prostu Nie ma takiego samego koncertu, po prostu każdy się różni czymś innym. To jest niesamowite, to jest.
Igor, masz wrażenie, że rynek w pewnym sensie czekał na was, że tak naprawdę mogliśmy, śledząc to, co się działo na polskiej scenie muzyki no, rozrywkowej, bo tak to trzeba powiedzieć, dostawaliśmy jakieś tam elementy popu, ktoś inny grał ostrzejszą muzykę rockową, ktoś jeszcze bawił się w alternatywne granie. Natomiast mam wrażenie, że LemON to jest taka hybryda, która w dobrym tego słowa znaczeniu łączy wiele różnych gatunków, bo bardzo istotną rzeczą w waszej twórczości jest tekst. Nie wszyscy dbają dziś o to, żeby dotrzeć z pewnym przekazem tekstowym do słuchacza. To jest taka pewna całość, która no z jednej strony jest czymś, co fajnie wpada w ucho i w tej głowie zostaje, ale jest na pewno rzeczą niebanalną. Ja nie chcę, żebyś uznał, że ci słodzę, ale takie mam wrażenie.
<laughs> No, dziękuję ci bardzo, to miłe słowo. Wiesz, bo to dobrze tak to odbierasz, czy jesteśmy tak odbierani w jakiś sposób, to jest super, bo ja bym bardzo chciał, jakby jesteśmy w mainstreamie, jesteśmy popowym zespołem, jakby nie było, pop ogólnie jest dobrym słowem, pop znaczy popularny, Sting też jest popem, moim zdaniem, Aerosmith też jest popem, czy Coldplay, ale to jest dobra muzyka i ja bym chciał, żeby w mainstreamie w Polsce po prostu pop ogólnie i mainstream kojarzył się z dobrą muzyką, z jakby wartościowymi tekstami, z przemyślanymi aranżacjami i po prostu dobrym soundem ogólnie i swoimi numerami przede wszystkim.
Mhm. Mhm. To co, robimy sobie małą pauzę, słuchamy kolejnej kompozycji zespołu LemON i do naszej rozmowy wracamy po krótkiej chwili.
Cześć, tu Igor Herbut z grupy LemON. Już 8 kwietnia zagramy koncert w Chełmskim Domu Kultury o godzinie 19. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Nie może was tam zabraknąć.
Mówiliśmy o sugestywności tekstu, mówiliśmy o tym, że ten tekst musi być nierozerwalnie związany z muzyką, żeby ten efekt końcowy miał sens. Mówiliśmy też o tym już poza anteną, Igor, że mimo tego, że już to doświadczenie macie jako zespół i tych koncertów trochę na swoim koncie też, to także w perspektywie dzisiejszego występu w Chełmie mówisz, że odczuwacie taki lekki stresik i zawsze jest taka no niepewność. Ja uważam, że to jest bardzo dobra, bardzo pozytywna cecha, bo to oznacza szacunek dla publiczności.
To znaczy tak, no zawsze po prostu jest ten stres, zawsze, bo dajesz siebie 100% na każdym koncercie, nawet więcej niż 100%. I starasz się po prostu przekazać to, co masz do powiedzenia, po prostu wszystkim ludziom, cokolwiek i po prostu zależy ci na tym. I tak jak dzisiaj, czy po prostu, czy był to by festiwal, czy mniejszy koncert, czy większy, czy siedzący, czy stojący, każdy też rządzi się innymi oczywiście prawami.
Ale każdy koncert pochłania po prostu 200% naszej energii, no, po prostu.
Mhm.
I co nam zależy na tym, bo to jest ważne. To tak jak mówisz, że to jest w jakiś sposób na pewno szacunek, ale jakaś misja do spełnienia i to jest dobre, jak ludzie po prostu mówią po tym, że okej, rozumiemy, albo nie miałem przekonania, a teraz okej, no, że jednak na koncercie poczułem, to mnie poczułem albo poczułem i coś to zmieniło, coś to naprawiło w jakiś sposób, albo coś to dało do myślenia, do odczucia.
Zabrzmiało.
I to jest super, no, to jest nasza misja po prostu. Ja po prostu cieszę się, że jakby takie jak, po prostu jak zbłąkani wędrowcy, typu po prostu niewierzący. <laughs> I po prostu ich po prostu nawracać, po prostu to jest cudowne. <laughs>
Igor, jesteśmy w radiu, ale pogadajmy trochę o telewizji, bo telewizja tak naprawdę dała wam ten start. Można być dobrym, można pisać fajne teksty, można nawet gdzieś mieć swoje środowisko, które już coś zna i docenia, ale mam wrażenie, że tak naprawdę ten start wam był bardzo potrzebny i ta popularność, która przyszła wraz z występem w Must Be The Music, wiele drzwi otworzyła.
No tak, no, my zaczynaliśmy od zera i ja się z tego cieszę. Ja się cieszę bardzo z tej drogi, która jest ogólnie, bo Must Be The Music było takim, było startem, jasne, było takim motorem napędowym i sama wygrana to też był motor napędowy, bo wygraliśmy ten program, ale nie mieliśmy numerów jakby. I my się wzajemnie razem nie znaliśmy. Znaczy ja znałem wszystkich chłopaków, ale oni się ze sobą nie znali.
Wiesz, historia zna takie przypadki. Boys bandy to tam się na castingach poznawało też.
Tak, dokładnie, no widzisz, jak One Direction. Tylko że oni są, tak jak mówię zawsze po prostu, że oni są po prostu wolni, bogaci i po prostu, wiesz, przystojni.
Dobra, dobra, nie jest tak najgorzej.
Dobra. No i ten. I po prostu chodzi o to, że to był dobry start, w sensie start do pracy, no, motywacja, bo jakby dostaliśmy drogę, otworzyło nam się coś, no po prostu jakieś tamten i mogliśmy po prostu iść tym i pracować, bo to nie była łatwa droga, nie jest łatwa droga.
Mhm.
No i albo usiąść po prostu i nic nie robić, tam pocieszyć się trochę i powspominać. A to wymagało wiele pracy. Jakby Must Be The Music dużo dał, bardzo dużo. Ale po prostu przede wszystkim to już jesteśmy jakby na rynku 2 lata i cały czas chcemy się rozwijać i moim zdaniem jest coraz lepiej.
Ja mam wrażenie, że programy typu talent show, nie tylko w Polsce, większą popularność przynoszą jurorom i prowadzącym niż zespołom, które biorą w nich udział, ale akurat właśnie w przypadku Must Be The Music jest troszkę inaczej. Jesteście wy, jest Enej, jest kilka takich zespołów, które zostały zauważone przez publiczność, przez krytykę. Czy nie jest, myślisz tak, że to jest też także kwestia właściwego doboru jurorów, bo jeśli w jury zasiada ktoś taki jak Elżbieta Zapendowska, jeśli tam są osoby, które tak naprawdę znają show biznes od podszewki, to ten wybór was później jako zwycięzców nie jest przypadkowy.
No wiesz, no to było tak, że jakby ja Nigdy nie czułem faworyzacji ze strony jurorów. No i wybór był jakby pomiędzy tam wtedy mieliśmy taki dość trudny finał, bo mieliśmy po prostu z grupą NPWM, która po prostu miała dość, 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 dość wielki elektorat po prostu.
Mhm.
I jakby ja dziękuję za wsparcie jakby jurorom w tym momencie naszym przyjaciołom już, bo jakby po wygranej tym wszystkim ja spotkałem się, bo nie wiedziałem ogólnie, co robić, spotkałem się z Wojtkiem. Wymieniliśmy się po prostu, wtedy poznaliśmy się, wymieniliśmy się po prostu poglądami, co trzeba robić. Z Adamem Sztabą graliśmy jego Fata Morganę w Koszalinie.
Mhm.
Jeden numer, drugi numer aranżujemy, teraz też pracujemy nad jedną rzeczą, więc to jest znakomite, to jest wspaniałe. Jakby z panią Elą, która pomagała zawsze, jakby miałem problemy po prostu z jakimś voxem czy coś, to też pomagała. No Kora jest genialna, to jest niesamowita i ma po prostu dar, po prostu intuicję do ludzi, do wszystkich na świecie i no i to jest jakby tak, że jury jest wspaniałe i teraz w tym momencie udało mi się poznać oczywiście Roguca, Piotrka Roguckiego, który jest moim zdaniem też genialnym muzykiem, tekściarzem, jest niesamowitym człowiekiem, jest po prostu no, przegenialnym gościem, przegenialnym i z niesamowitym w ogóle talentem i głosem, w ogóle z wszystkim.
Niesamowitym człowiekiem też. Mhm.
Ja w ogóle też dużo słuchałem Komy. No i jakby to są wspaniali ludzie i nie wybrani po prostu przypadkowo, na pewno. I to oni mają znajdywać, szukać i po prostu albo mówić ludziom, że nie idź tą drogą, po prostu. I to jest ich zadanie, to jest trudne zadanie jak cholera. Bo przewijają się tam różni ludzie i wiele ich jest, ale ja sobie bardzo cenię znajomość z jury tego programu i jakby cenię sobie ich uwagi i ich po prostu zdania, które usłyszeliśmy w Mascie. Po raz pierwszy, bo to były takie pierwsze rzeczy, które dawały nam skrzydeł po prostu, że można to robić.
Do tej pory było miło, za moment, Igor, będziesz się trochę tłumaczył za moją sprawą. Wracamy za chwilkę. Igor Herbut, zespół LemON w naszym studio. No to mówiłem, że teraz będzie tłumaczenie z tej piosenki, która jest, ja wiem, wielkim hitem. Piosenka, która tak naprawdę otwiera kolejne jakieś tam drzwi przed wami. Ja mówiłem tak, fajnie, że się sprzedaje i wolę jednak to, co na płycie LemON mogłem znaleźć. Mówisz o tym, że świetnie ta piosenka jest przyjmowana przez publiczność.
Bardzo dobrze.
Mhm.
To jest, widzisz, to jest utwór, który był pisany do filmu, który mi zaproponowano poprzez twoją, tak, trochę tak, przez, by the way, twoją koleżankę i twojego kolegę.
Tak. Zostałeś wkręcony. Mhm. Też wiem o tym.
Tak, i Chełmiankę zresztą.
<laughs> Chełmiankę zresztą. Uduszę ją, jak ją spotkam.
Nie, dlaczego?
<laughs>
W ogóle to wiesz, to jest gdzieś tam był pomysł, pracowaliśmy nad tym z Olkiem, z gitarzystą Dawida Podsiadło, Olek Świerkot i jakby nad tym numerem pracowaliśmy wspólnie muzycznie, Gosia i ja byliśmy współautorem tekstu.
Mhm.
No i ten numer ogólnie miał iść do filmu.
No i nagle pojawił się w radiu jakiś tam pierwszy, drugi, trzeci, tam jakieś puszczenie. Mówię, a, okej. I nagle bang, buch.
Okazało się, że już jest za mocny na ten film.
I poszło. I jakby widzisz, film zobaczyło chyba w tym momencie 800 tysięcy ludzi, więc i usłyszało piosenkę.
Tak.
Plus radia, które w Polsce mają naprawdę, no nie wiem, chyba 40% chyba w sumie, tak? Jeżeli tam słuchalności ogólnie.
Słuchalności. Mhm. Mhm.
I to jest bardzo dużo. To są miliony ludzi. To jest niesamowite przełożenie w ogóle medialne. No i jakby ja bronię tego numeru zdecydowanie, bo po prostu jest prawdziwy, wiesz.
A mi się to podoba. Mhm.
Jest okej, jakby my z Lemonem wydaliśmy 3 single, ja wziąłem to na swoje barki jako Igor Herbut, oczywiście kiedyś może będę robił jakieś instrumentalne, może jakieś po prostu jazzy, cokolwiek po prostu. Teraz niedługo, mam nadzieję, <laughs> wyjdzie singiel Lemona. I po prostu to się dzieje cały czas do przodu, wiesz, pracujemy, to jest znakomite, ale chciałem wrócić do tego, co mówisz, że jakby niedawno graliśmy też w Toruniu, w Łodzi, w Poznaniu. Gdybyś zobaczył po prostu, jak ludzie po prostu cieszą się, jak śpiewają to, mam nadzieję, mam nadzieję.
Dzisiaj zobaczę.
Chyba że będzie najgłośniej na przykład, nie wiem, dzisiaj Witaj Ptaszko albo po prostu Dewiat, no. To też jest znakomite, bo zależy od miejsca, to też ludzie na przykład inaczej reagują, albo znają tekst po prostu, albo inaczej odczuwają na przykład numer, który na przykład się nie spodziewasz.
Mhm. Inaczej reagują.
Na przykład grasz trzy koncerty pod rząd i nie wiem, powiedzmy dzień wcześniej numer, powiedzmy tam Tepło, który po prostu jest taką, no jest taką jakby też kołysanką, taką jakby pościelową, w cudzysłowie powiedzieć, to po prostu śpiewają, przeżywają najbardziej, a na drugim dzień w ogóle coś innego i to jest znakomite.
Igor, wiem, że powoli będziecie zmykać na próbę i jeszcze jest trochę obowiązków, więc nie będę cię tutaj mocno przetrzymywał, ale chciałem zapytać ciebie jeszcze na koniec naszej rozmowy o przyszłość, bo mówisz o tym, że powstaje już nowy singiel, czyli w głowie, gdzieś tam z tyłu głowy pewnie jest perspektywa nagrywania nowej płyty.
No jest i to mocno już taka wyryta trochę, bo no, chciałbym wydać to na jesień. Chciałbym bardzo drugą płytę Lemona. Bardzo, bardzo. Więc pracujemy cały czas. No, jutro na pewno jedziemy do studia od razu i cały czas są pomysły, jakieś grania. Tak jak wspominałem, skład się zmienił, gitarzysta i perkusista Piotr, to w ogóle, tak, Piotr Rubik to jest gitarzysta, ale z Chełma Tomasz Waldowski.
Mhm. No tak, no Tomek, a no zaćmiło mi, że Tomek gra z wami.
Dokładnie. I on jest stąd.
No przecież pewnie, że jest stąd.
Dokładnie. I chłopcy kontra Basia.
Chłopcy kontra Basia.
I to jest bracie w ogóle nasz nowy po prostu perkusista.
Ale mnie zaćmiło.
No.
Tomka muszę uściskać jeszcze dzisiaj. Igor, bardzo serdecznie dziękuję ci za wizytę w naszym studio. Życzę tego, żeby ta dobra passa trwała, bo jeśli będzie poparcie ze strony nas, krytyków muzycznych, DJ-ów radiowych, i jeszcze wciąż będziecie cieszyć się też dużą popularnością wśród ludzi, no to chyba jako artysta, jako frontman popularnego, popowego, jak twierdzisz, zespołu, chyba niczego więcej sobie nie można wymarzyć.
Ja bym chciał po prostu, żeby ludzie byli ogólnie szczęśliwi i jakby szanowali nas za muzykę, którą robimy. To jest dla nas bardzo ważne. Po prostu nie za to, że po prostu gdzieś pokażemy się tam i tu, czy powiemy, czy rosół z kołtunami, czy z makaronem lubimy, ale za to, że jaką robimy muzę i to jest dla mnie ważne.
Super. Igor Herbut, lider, frontman, wokalista zespołu LemON, był moim gościem na antenie Radia Express. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.